Moi kochani widzowie, macie trzy czołgi do wzięcia, oczywiście za ciężko zarobiony Pitos, jest Contradictious, jest Caliban, jest IS-3A. I ja jestem ciekaw, którego wy byście wybrali za pieniądze, bo czy warto wziąć IS-3, która ma jednak problemy z ilością ammo, no i pancerz też nie jest jakiś genialny, nie jeździ to jakoś super, więc to może naprawdę boleć w dzisiejszych gierkach, ale uważam, że gra się tym dużo lepiej niż gdy to wyszło, bo moduły pomogły. Czy Caliban jest sensownym wyborem? No i tutaj mamy dość ciekawą sprawę z Calibanem, bo jak on wyszedł, to był takim troll tankiem, fun tankiem, takim czołgiem do zabawy, ale uważam, że w dzisiejszych czasach, jak już później wyszła BZ 7176, tak, i cała reszta, no to wydaje mi się, że granie Calibanem w 3-minutowych bitwach, w momencie, w którym wy ładujecie magazynek tam, nie wiem, 20 lat, no to to jest troszeczkę bez sensu, bo będziecie się frustrować, nie traficie jednej pestki, no i robi się totalna tragedia. Wystrzelicie dwie i problemy. Coś czasami dinga o dziwo, więc jedynym sensownym na dobrą sprawę czołgiem będzie Contradictious. Było ich więcej w grze, no ale wychodzą nowe maszyny, ludzie zaczynają grać różnymi czołgami, później się pojawiły inne czołgi, więc no tutaj Contradictiousów jest troszeczkę mniej niż było na początku. Za to uważam, że to jest dobry czołg, nie jest zupełnie dla mnie, ale mocna maszyna, bardzo dobra wieża, bardzo fajny kadłub, da radę tym grać, tylko trzeba to wszystko maksymalizować. Ja na ten hype train Contradictiousowy nie wsiadłem, nadal nie wsiadam, nadal tym nie farmię kredek, ale uważam, że czołg nie jest zły. Pytanie brzmi tylko, czy warto bulić aż tyle hajsu. Sprawdzimy to sobie teraz. No dobra, panowie, jest 3A i panie jak są. Słuchajcie, pancerz nie jest za dobry na tym czołgu, z góry mówię. Czy działo jest super żyleta? Nie jest. Ma mało amunicji, moim zdaniem. To jest żart i bardzo nieśmieszny żart, jeżeli chodzi o Wargaming, że ten czołg jest tak limitowany ammo. Dodatkowo, no, umówmy się, 270 peny jest przyjemne, ale co z tego, jak postrzelasz kilka blindów i już nie możesz robić dymka. Odwrócony system magazynka. Jedziemy z tematem. Jestem ciekaw, ile uda mi się tutaj wkleić. Co to jest? Jakie gniazdo tutaj zrobili, chłopie? Chyba czas na kropeczki. Ojej, oj. Biedny pan Marsik. Więc to taki jest 3 z odwróconym systemem ładowania. Nie wiem, czy warto wydawać na to swoje pieniądze. Gdyby był za jakiegoś golda, obligacji, no to wtedy może bym się zastanowił, czy w tym obecnym systemie ma to sens. Ale nie jest takim shitem, jakim był na pewno kiedyś. Moduły mu bardzo pomogły. Znowuż ten magazynek uważam, że to jest fajna sprawa do orania ludzi. Jednak problemem tego czołgu będzie zarabianie. Problemem tego czołgu będzie zarabianie, bo tutaj często będzie się bić z katekami. No i mamy APCR na podstawie 221 peny. Na Onslaughta wystarczy. Na Onslaughta, przepraszam. <laughs> Na frontline'a, czyli na linię frontu wystarczy, widzowie. No 1200 zrobiłem, hurdur, klękajcie narody. Wspaniała opcja. No i zawsze możemy sobie doładować te pestki w momencie, kiedy nic się nie dzieje i mieć te trzy pestki gdzieś tam w zapasie. Tutaj wiem, że i tak nic nie zrobię, więc po co szaleć, tak? No ta Skoda T56 to chyba... O. A czemu on tutaj jedzie? Ja się go w ogóle nie spodziewałem, widzowie. Akurat jak sobie rotację zrobiłem, to Skoda przyjechała. No, bez sensu. On jedzie, bo go widzi, że ma mało HP. Raz. Dwa. No i tym razem nie powinien wychylić. Coś tam już zrobione. Coś tam już zrobione, ale popatrzcie na amunicję. Widzowie, popatrzcie na ammo. 9,12. W jakiejś dłuższej grze z dziesiątkami, gdzie się będziecie odbijać. No, jeszcze walę z golda jak szalony. Brak jakiejkolwiek depresji tutaj. Ja na to nie wychylam, bo mnie przeorają. Wychylamy. Chcemy być bohaterem w swoim domu? Możemy spróbować. Szkoda, że nie lata. Jakby troszeczkę lepiej poleciało w TT30, to byłoby super. No na tym gościu tutaj to ciężko zrobić cokolwiek. Ale kusi, żeby to pusznąć jakoś. Nice. Dał mu ładnie. Dwa. Okej. No gimnastyka to jest gimnastyka. I znowuż wam mówię, popatrzcie na amunicję. Mam 2600 uszkodzeń i zobaczcie, ile mam ammo. Jak są jakieś krzaczki, masz przesrane. Chcesz poblindować? Nie możesz. To jest ból i cierpienie, że tak powiem, na tym czołgu. Tak, no będziecie przegrywać tutaj bitwy czasami, bo zabraknie wam amunicji, a to nie traficie pestki, a to to, a to tamto. I już będzie bardzo nieprzyjemnie. Mi się wydaje, że on jest na to gotowy, wiecie? Mi się wydaje, że on jest na to gotowy, więc nie uważam, że to będzie dobre. O! Aha. Okej, okej, okej.
No dobra. Czy to była dobra wymiana? Ta ostatnia pestka akurat nie musiała być tutaj bita. A więc to moja wina, ale gierka i tak się skończyła. I strzelałem cały czas z golda. Gdybym strzelał za PCR-ek, ja bym tutaj nic nie zrobił. Nic bym tutaj nie zrobił. Ani fałki bym nie przebił, ani Skody bym nie przebił, bo wszystko leciało po górnej płycie. Więc bardzo drogi czołg w utrzymaniu, jeżeli chodzi o amunicję, słuchajcie. To bym przebił za PCR-a na pewno. <laughs> Ja już nie mam ammo. Na dobrą sprawę, ja już nie mam amunicji. No to nie wiem, kochani, czy to akurat jest warte świeczki. Dobra. No, moim zdaniem ciężko. 3900 zrobione, 1000 asysty, 2400 odbitego, ale zarobków to, wierzcie mi, nawet nie sprawdzę, bo nie zarobiłem. Po prostu. Gra się tym ok w wielu sytuacjach, ale ciężko jest tym zarobić porządne kredyty. Nie mam żadnego bonusa włączonego, więc tutaj też jest lipa, ale w raporcie finansowym, no gdyby nie nagroda za ukończenie misji, za wydarzenia, no to tutaj bym za dużo nie zarobił bez bonusika, nie? No to tak bym wyszedł pewnie około 80 na plusie, 70, bo waliłem samym goldem. No cóż, to jedziemy z Calibanem. Czołg moim zdaniem, no bez sensu na dzisiejsze realia WOTA, popatrzcie na ten celownik. Jak ktoś lubi w ogóle Wargaming super... To kurde jest za zagięcie czasoprzestrzeni, człowieku, co to jest? Wargaming, czy możecie po prostu w opcjach dodać biały celownik albo zmianę koloru celownika, żeby to nie wyglądało jak gówno? Dziękuję. Byłoby bardzo fajnie. W każdym razie, minus Calibana. DPM jest tragiczny. Tutaj po prostu momentami siedzi to na bani. Jak macie 3-minutowe bitewki, gracie sobie takim Calibanem, nie traficie kilku pestek i kończycie gierkę z zero dymka, a bitwa się kończy w 3 minuty. Więc tragedia. No i dlaczego tego nie mogłem strzelić? No dlatego, że nie miałem drugiej pestki załadowanej. Jakbym to strzelił, widzowie, to znowuż bym ładował minutę albo dwie, albo pięć. Więc nie było sensu. No widzę, że ISM sobie zjechał. No to jedziemy po niego, bo tam dwie można mu wkleić, o ile jeszcze się do niego w ogóle doczłapię. Ładujemy, ładujemy. No dobra, okej, rozumiem. Tragedia się stała, poleciało pod kątem na górną, nic się nie dzieje. Czy ja na to chcę wychylać? No nie. Kurde, gdybym tutaj podjechał od razu, wyglądałoby to prawdopodobnie lepiej. Ale zebrał, co?
Caliban jest mistrzem nietrafionych pestek, niestety. Więc ja bym uważał, biorąc taki czołg jak ten, bo możecie bardzo źle ulokować swoje hajsiwo. Ładnie mu dałeś, ci powiem, ładnie mu dałeś. No ja czekam na okazję, tak? Nie chcę się tutaj głupio wystawiać, bo to nie ma sensu. Możesz sobie od lewej zagrać. Proszę. Side scrapa robimy, ok. T32 w tej pozycji, ogólnie tej pozycji uważam, że być nie powinno. Powinna zostać usunięta już dawno temu. Nie, od tego to ja nie chcę zbierać za 400, po górnej super. Nie zastanawiam się teraz, czy mu to dać, no. Chyba tak. Dałem mu to dlatego, żeby już się nie wychylał. Wiem, że mam czołgi na górze tutaj, ale zależało mi na tym, że ten T32 tutaj nie dojechał, tak? Bo jakby dojechał KPK-ami, bylibyśmy w bardzo dużym klinie, to na pewno by bolało. I teraz znowuż, dobijać to czy nie? Ja bym nie dobijał. Okej, po górnej, spoko. Chowam się przed luwę, ładuję tę drugą pestkę. Zobaczcie, ile trwa ładowanie tych pestek. To jest straszne. Teraz chciałbym mieć heszę na lorkę. Jeny, to... Jeżeli myślicie, że Progetto albo Rinoceronte, widzowie, jest symulatorem ładowania, to pograjcie sobie Calibanem. Nie dość, że to ma bardzo rozwalony celownik. Ja to chyba muszę poczyścić, co? No niestety, muszę użyć swojej alfy na coś, na co bym nie chciał. Ale no, tak to w życiu bywa. 2000 uszkodzeń zrobione. Dur, dur, klękajcie narody. Tego luwa musisz skończyć, bratku, koniecznie. No i znowuż, widzowie, mamy minutę <laughs> na zrobienie sobie kawusi. Możecie iść wstawić pranie. Możecie zrobić wszystko. Okej, jadę. A, jeszcze 7 sekund ładowania. A, no to nie jadę. To czekam. <laughs> Masakra, masakra. Możecie iść, no zrobić milion różnych rzeczy. Więc czy granie Calibanem ma sens? No nie, nie ma. No ale to też, słuchajcie, nie widać tego czołgu w ogóle w randomie i nie widać go nie przez przypadek, tak? Gdyby był dobrym czołgiem na dzisiejsze realia, to ludzie by nim grali. Wątpię, że zrobi cokolwiek w tej rundzie już.
No raczej tutaj dostępu do uszkodzeń żadnych nie mam. Jakiś tam spocik pewnie z krzaczków. Nic się nie dzieje. I jak mówi klasyczek smacznej kawusi, tylko że ja mam zieloną herbatę. Czy ja coś jeszcze tutaj upoluję? Jest Charioteer, ok. Windhunt jest do prawej, ale jego i tak już zaraz nie będzie. No to chyba wjazd w Charioteera, żeby zrobić cokolwiek, co? Nie wiem, czy te 69 nie będzie pierwsze, prawdopodobnie tak. No ale jakbym się postarał, tutaj jakiegoś dobrego snapa. Ops. Nie. Moim zdaniem po prostu, widzowie, nie ma to najmniejszego sensu. Lepiej kupić sobie, nie wiem, 20 kilo ogórków, 50, w zależności po jakiej cenie i sobie zrobić kiszone albo coś. <clears throat> No dobra, Contradictious, widzowie. Tutaj wam opowiem o nim ciutkę wcześniej. Słuchajcie, mamy na nim 360 na bombie, czyli nie jest źle, ale też nie jest to jakaś niesamowita alfa. Coś tak pomiędzy, średnia, uśredniona taka alfa, czyli średnie obrażenia na strzał na czołgu ciężkim. 225 peny na FL-a bardzo przyjemne, na random też się nada. 255 na złotku, no nie pozwoli wam na komfortowe przebijanie czołgów, tak? Tym bardziej 10 poziomu, a przypominam, że ten czołg dostaje 10 poziomy, więc na to musicie uważać, ale jest to pena w 100% wystarczająca, żeby ktoś mnie źle nie zrozumiał. Dodatkowo mamy bardzo fajne celne działko, moim zdaniem dobry pancerz. Tutaj jak sobie podniesiecie tę wieżę, no to ten cypel gdzieś tam też zakryjecie, więc spoko sprawa. Przynajmniej zminimalizujecie opcję do tego, żeby ktoś was po nim trafił. No i co? 3 razy R jedziemy na Mordor, czy chcemy stąd zagrać? Ja bym sobie stąd pograł, bo stąd akurat gra się przyjemnie. Postaram się zagrać na Mordor. No kurczę, tam jedzie KW5, to fajniej byłoby zająć sobie jednak. Aha, bo on crossa robi. No dobrze, no dobrze. T34, co tu się dzieje? Okej, PH nie weszła. 9. No, przeładowanko chwilę trwa, nie? Przeładowanko ze względu na to, że jest to maszynka jaka jest, mam ten strzał z dwóch luf, no to przeładowanko chwilę potrwa, ale jak będziecie sobie grali, no to zaufajcie mi, akurat tym czołgiem problemu z odbijaniem na wieżę większego być nie powinno. Więc same apeczki pyrkamy sobie raz, dwa, trzy. Oni w ogóle nie chcą grać na ten Mordor, pewnie dlatego, że mnie zobaczyli. Po KW5 się chcę wystawić. No Pantera się wystawiła, nie? Ale ja chyba nie chcę.
No same pikselki, wiecie co to znaczy? Trzeba chyba będzie załączyć zaraz goldziczka. Chyba goldzika załączamy i jedziemy z tematem. No ja tego KW5 stąd nie wyjmę. Mogę dać w Skorpiona? Chyba tak. Nie wiem tylko, czy nie dostanę od tych ziomków. Prawdopodobnie dostanę, trudno. Mam tak skontowaną wieżę, że chyba ciężko było dać im pechę. Co dobrze tutaj <laughs> wróży na dalszą bitwę, bo jakbym miał minus 800, to by bolało. Ty, a ten ziomek sobie tutaj mi zniknął, ej. Co ty robisz? <laughs> Zniknął mi czołg, cały był wystawiony wieżą. Cześć Michał, dzień dobry, witam wszystkich. Siemano, wyspał się pan? Tak, Konrad. Ops. No i sobie pyrkamy. Nie mogę użyć na razie nigdzie dwustrzału, użycie dwustrzału jest bardzo sytuacyjne, nie ma sensu. I tak jak widzicie, ten czołg trafia, bo ma bardzo celne działo. Wyobraźcie sobie, gdzie mam jakąś mapę jak El Haluf, Westfield, cokolwiek. Mało tego, tym czołgiem niekoniecznie zawsze musimy grać na wieżę, bo on akurat... O, dostałem podzbanie, co? Za bardzo się wychyliłem, moja wina. Bo on sobie radzi na mapach, na których nie trzeba grać na wieżę, kochani. Na spokojnie ten czołg będzie działał tam, gdzie cooldowna nie możesz zająć. Faktycznie masz tę dolną płytę, ale kadłub jest zrobiony z tytanium. Bardzo, bardzo mocny kadłub ma ta maszyna. Mocny kadłub, mocna wieża. Więc to na pewno będzie oddawało. Nie wiem tylko, czy uda mi się to jakiś dobry wynik zrobić, bo jak tak patrzę na tę rundkę, to nie wygląda jakoś super pocieszająco. Okej. Tutaj definitywnie grałbym z turbo. A gram chyba bez turbo, bo gram z Tabaventa i HP niepotrzebnie. O, ale mu walnął penę tą BZ-tą, obrzydliwe. Ja ci pomogę, bracie. Na pewno by nie przeładował, nie? To z góry mówię. Poleciało nie tak, jak chciałem. Ja zasłonię swoją BZ-ę. Albo i nie zasłonię. Niepotrzebnie aż tak wysoko grał, podbił się tutaj, nie wiem czy widzicie. To sobie pyrkamy na jednym strzale. No te apeczki też radzę uważać na nie, tak? Ops. Pozdro. Na te apeczki radzę uważać, jak strzelacie z dwóch luf. Te 122 TM ma bardzo dobry pancerz, więc trzeba sobie to kontrolować, tak? Czy warto za każdym razem używać tego dwustrzału? No, pojedyncze strzały powinny być lepsze. No, tutaj nie weszło, niestety. Ale nic się nie dzieje. Możemy sobie przyfarmić dalej. O ile zaczniemy coś trafiać. Jak nie będę nic trafiał, no to GG well played, bo chłopy mnie zaraz puszczą. Nie ma nic w mieście, tak jak widzicie.
Okej, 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 giereczko, okej. A to jest do garażu powinno iść. Dobra, po raz piąty strzelam. Dziękuję pięknie, poleciało w końcu normalnie. Bo mi się wydaje, że on już nie powinien w grę grać, nie? Aha, on mi daje za pierwszym strzałem, a ja go Contradictiosem nie przebijam albo nie trafiam 5 razy. No dobra. To niefortunne bardzo. Ale RNG to RNG. Rozwali mi działko, no szkoda. Dziwnie to wygląda, bardzo koślawo, bym powiedział. Ja nie wiem, jak ty możesz tak na mnie grać w ogóle, przysięgam, ja nie rozumiem tego. Najgorsza runda, jaka chyba była ever. O co tutaj chodzi? Zielone w garażu. Ja zaraz od tego typa dostanę kolejną bombę ze snapa podolnej. W ogóle, ja nie wiem, ci ludzie mają chyba jakieś podkręcone coś, co? Myślałem, że to ja mam podkręcone, bo jestem cycekiem. Okazuje się, że nie. Zaraz zostanę od lewej. Mhm. On sobie we mnie wiezie. O ja pier... Więc jeszcze raz, widzowie. 225 na penie na podstawie, fajny na FL-a, na random jest też ok. 255 na goldzie, więc tutaj na randomku z niektórymi czołgami będzie problem. W miarę celne działo, jak trafia. 360 damage'a jest ok, ale to też nie jest jakaś super górna alfa. No to co? Jedziemy na Mordor i tyramy. Powinienem mieć turbo tutaj. Powinienem mieć tutaj turbo zamiast tej wenty, bo będzie źle. Albo można zrzucić tabę za turbo, bo ten czołg ma wolny wsteczny. No ale dobra. No to cyk pesteczka. To też dopiero teraz pechę załadowało. Zobacz, ja go tutaj przebiję. No dobra, przebijam, więc spoko. Więc kredyty na plus. Jakby strzelił? Jakby strzeli, to pojadę. No chyba strzelił, co? Bomba, bomba. Wygląda ten czołg solidnie, tak? Pod względem Przecież to było pod takim kątem, że to powinna być autopena. To było pod takim kątem, że to powinna być autopena, ale mnie oszukało chyba. Typik, jak agresywnie sobie gra, patrzcie to. Ale dziczek. No, bez golda na takiego mamuta teraz to nie polecam. A co jak wam rzuci Type'a 5? No to tylko i wyłącznie APCR-y po włazie, bo i APki będą się dingać, tam jest 230 potrzebne. Więc radziłbym uważać. Poleciało tutaj, a nie tutaj, moja wina.
Dobra, weźmiemy go sobie z tego dwustrzału. No i to jest problem dzisiejszej mety, że są trzy czołgi na flance. Cała reszta gdzieś sobie zwiedza. 3 minuty gierka, widzowie. Definitywnie najlepszy <laughs> czołg z tych wszystkich, tylko fajniej byłoby też mieć do czego postrzelać, bo niestety te gry są jakie są. Często brakuje wam damage'a, więc polecam turbo zamontować definitywnie, żeby móc się do tego damage'a jakoś też dostać. W takich grach jak ta, to jest tragedia. 2 minuty i jest lipa. Ja bym chciał tam wjechać, bo jedzenie tutaj mi nic nie da. Ej, albo ja mam jakieś lagi mózgu, albo drewnianą łapę, bo albo ta gra po prostu sobie czasami ze mnie jajca robi, bo to było bardzo niemiłe, że to mu po górnej poleciało. A to był mój jedyny damage, jaki mogłem sobie jeszcze sfarmić, więc to może wejść, dziękuję. Fajny czołg, jak masz do czego strzelać. <laughs> Ja niestety już tutaj nie mam do czego strzelać. Baczat jeździ nam gdzieś po bazie, Anluko. Bulldog jest tutaj, Foch jest w ogóle też już po naszej stronie. No słabo to wygląda pod względem zrobienia uszkodzeń, ale przyjemny jest ta maszyna, no przyjemna, no. Nie robi problemów, to na pewno. Na wieży sobie pogracie, jeżeli ktoś lubi bardzo czołgi do grania na wieżę, to sądzę, że i Contradictious mu się nawet spodoba. No tylko gdzie przeciwnicy, nie? Anluko. Rzuci wam El Halufa, rzuci wam Westfield, rzuci wam jakąkolwiek inną mapę do pogrania na wieżę. Jeżeli będziecie sobie podnosić gdzieś tę wieżę jeszcze troszeczkę, będziecie wyżej niż przeciwnik, no to bo będziecie go wypychać agresywnie, to daję wam gwarant, że ten czołg się spisze naprawdę dobrze. No ja już się tam do niczego nie dostanę niestety, więc lipa. Raczej mi uciekną chłopy, no trudno. Ale zaufajcie, większość gierek będzie lepszych. I pytanie brzmi, czy ja bym wziął E65 czy Contradictiousa? Ja bym wziął E65, dlatego że mam dużo szybsze przeładowanie. Mam szybsze przeładowanko, więc pod tym względem lepsza kontrola nad gierką, no ale nie mam takiego pancerza, jaki mam tutaj, więc to jest taka wymiana. Musicie sami zdecydować, co byście wybrali. Ale dla mnie E65 jest przyjemniejszym czołgiem, pomimo tego, że ma gorszy pancerz. Nie wiem, tutaj nawet nie dało się nic więcej zrobić, mam takie wrażenie. No też nie zarobiłem <laughs> jakoś dużo, powaliłem goldem, no. Nie mam dostępu do bonusów klanowych, Plutonu. No, tak o bym powiedział, tak o, tak o. Ale wszyscy zrobili dymka w tym teamie, więc no, to boli.